Dzień dobry wszystkim. Z tej strony mówi Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego. Chciałbym ogłosić, dziś jest już czas po wyborach, po tak zwanych wyborach prezydenckich 2020, po drugiej turze. Mamy czwartek. Jest czwartek, wybory były w niedzielę. Te wybory, proszę Państwa, zdaniem Polskiego Centrum Dialogu Narodowego są nielegalne. Zostały przeprowadzone w sposób nielegalny z naruszeniem wszelkich praw, zarówno tej konstytucji obecnie obowiązującej z 97, którą zatwierdzał komunista Kwaśniewski, wprowadzał, jak i w ogóle całego zdrowego rozsądku. Partia PiS złamała wszelkie formy przyzwoitości jakiejkolwiek. Po pierwsze, czas koronawirusa, czyli nie dało się zbierać podpisów. Kandydaci polscy nie mogli nazbierać podpisów. Zresztą jak można nazbierać 100 tysięcy podpisów? Niech zastanówcie się. Żeby 100 tysięcy podpisów zebrać, trzeba mieć armię ludzi. A kto ma armię ludzi? Pod, że tak powiem, na skinienie? Bo to nie jest tak, że zbieramy 100 lat podpisy, tylko zbieramy jakiś określony czas. To było parę tygodni, to jest nic, półtorej tygodnia chyba. W drugiej turze okazało się, że Trzaskowski ma 5 dni i niby zebrał. Proszę Państwa, nie wierzcie w takie bajki. Zarówno pan kandydat Andrzej Duda swych podpisów nie ma po prostu prawdziwych, jak i Trzaskowski, jak i reszta kandydatów. Jeżeli zbieraliście kiedyś podpisy, to wiecie, że to nie jest prosta sprawa. A w czasach koronawirusa, epidemii jest to niemożliwa wręcz sprawa, bo ludzie boją się, przynajmniej na początku, jak wprowadzano tą pandemię przez rząd pana Morawieckiego, ludzie bali się w ogóle podchodzić na więcej niż 2 metry, więc jak ktoś mówi, że zbierał podpisy, no to albo zarażał tych innych tym koronawirusem, co jest destrukcyjne dla całego narodu, dla wszystkich, bez względu na ich jakieś poglądy. Jeżeli mają umrzeć na koronawirusa, to właśnie to zrobili w wyniku zbliżania się osób, które miały, prawda, zbierać te podpisy, zarazili się, chorowali. To zwiększenie ryzyko, jeżeli się zwiększa, no to zwiększa się możliwość śmierci. Tak na przykład jest, jeżeli nie wchodzimy na tory, no to prawdopodobieństwo, że nas potrąci pociąg, zmniejsza się praktycznie do zera. Ale jeżeli będziemy stali na tych torach i prawda, zamkniemy oczy i udamy, że ten, no to w końcu coś nas trafi. Więc z tymi podpisami jest podobnie. Z drugiej strony nie wiadomo, czy ten wirus w ogóle istnieje, tak? Bo rząd z jednej strony zakazuje ludziom zbliżać się na 2 metry, a z drugiej strony zbiera podpisy. Pan Duda ponad 2 miliony podobno. Nie wiem, jak to jest możliwe. Myślę, że to jest niemożliwe. Pan Trzaskowski niby w 5 dni zebrał podpisy. Nawet jakby miał 100 tysięcy ludzi chętnych do podpisania, to ci ludzie by się pozabijali w ciągu 5 dni. Nie ma takiej logistyki, żeby oni zdążyli przynieść oryginalne podpisy. Nie ma bata. Nie wierzcie w to, ja w to nie wierzę. A więc tak, no wybory są nielegalne, ponieważ w ogóle chore prawo komunistyczne jak najbardziej wyklucza kandydatów Polaków. Nie było polskich kandydatów. Jedyny polski kandydat ponoć ten Żółtek, ale też jak zadzwoniłem do przedstawicieli pana Żółtka, żeby dał, jak to się mówi, pozwolenie na komisje wyborcze, <coughs> to proszę Państwa, oni stwierdzili, że oni nie mają czasu, nie mają jak, nie mają w ogóle jak tego zrobić. Więc o czym my mówimy? Mieli jak zebrać 100 tysięcy podpisów, ale nie mieli jak przesłać jednego maila. Jednego maila, bo proszę Państwa, żeby upoważnienie dać dla jakiejś osoby, to jest jeden mail. Więc sami widzimy, jaki to był Polak, jaki to jest Polak. Pan Żółtek, który udaje Polaka, tak jak cała reszta. O Bosaku nie wspomnę, Bosak miał wszystkie rżnięte. Wszystkie, nie wszystkie, może sam sobie się podpisał. <laughs> Ale większość, te 100 tysięcy, to były spisane zdaniem naszym Polskiego Centrum Dialogu Narodowego. Po prostu z tych podpisów, które zbierano parę miesięcy przed na Stop 447, tak. I ja się tam podpisałem i podejrzewam, że mój podpis posłużył jako podpis, oczywiście podrobiony już przez kogoś, jakiegoś działacza Młodzieży Wszechpolskiej, dobrze wtajemniczonego, lub ONR-u, nie wiem, jak to oni tam teraz nazywają się, Roty Marszu Niepodległości, coś takiego. I za sprawą pana Bąkiewicza, który był niby w ONR-ze, teraz już nie wiadomo, co tam się dzieje. W każdym razie to są ludzie od Bosaka. Oni sobie to tam przepisywali, mieli bazę daną, tak zwaną w miarę aktualną, no bo tam jak 100 tysięcy, tam 200 tysięcy podpisów mieli, to załóżmy, niech zginie, umrze 1%, to zawsze te 99% będzie prawdziwych, no, ludzi żywych. I to jest bardzo istotne, bo czasami przepisują z jakichś <laughs> starych danych sprzed 10 lub 20 lat i często tam no, dużo ludzi już nie żyje z tych danych, więc należy mieć zawsze aktualne dane. Wtedy, no, wiadomo, proszę Państwa, czy wy wierzycie, że podpisy, nawet te 100 tysięcy jakiegoś kandydata były przez Państwową Komisję Wyborczą zweryfikowane pod względem autentyczności? Tego się nie da zrobić. Tego się nie da. Tego się nie da zrobić. Tego się nie robi po prostu. No chyba że startuje ktoś, kto zagraża. Jeżeli ktoś zagraża dla systemu, który w Polsce od ponad 30 lat prawda, rządzi, no to wtedy zaczynają wychodzić różne kwiatki, że no, ten człowiek nie żyje, że nie mógł się podpisać, bo go nie ma, od 2 lat nie żyje, a się podpisał wczoraj, prawda? I tak się weryfikuje tą lewiznę. A nawet żyjący, no to ja na przykład wiem o takich faktach, że pan Trzaskowski wymuszał w sposób brutalny podpisy od ludzi, którzy podlegają jemu. A kto jemu podlega? Proszę Państwa, nie wiem, czy wiecie, ale pan Trzaskowski, Rafał, jest prezydentem Warszawy. Prezydent Warszawy to jest samorząd. Samorząd. Prezydenci to jest samorząd. I samorząd w Polsce Samorząd rządzi lokalnymi szkołami, na przykład podstawowymi, prawda? I tacy pracownicy szkół, nauczyciele, pedagodzy ogólnie szeroko mówiąc, nawet sprzątaczki, ktokolwiek, kto tam pracuje, jest zależny od pana prezydenta, bo to on zatrudnia poprzez swoich ludzi w dyrekcjach. On mianuje. Więc wiem o tym, że chodziły osoby tak zwane kadrowe, chodziły po tych pracownikach i kazały podpisywać się na listach dla pana Trzaskowskiego w Warszawie, prawda? Czyli, i uwaga, jeżeli ktoś miałby nie podpisać, to po prostu miał wtedy kłopoty, czyli wyrzucenie z pracy, nie przedłużenie kontraktu na następny rok. No, każdy chce mieć pracę, więc dla świętego spokoju podpisał. Więc jakbyśmy tak zobaczyli te podpisy, to nawet te z prawdziwymi podpisami często były po prostu wymuszane. Wymuszane. Więc proszę Państwa, Polskie Centrum Dialogu Narodowego nie uznaje tych wyborów za wiążące, ponieważ z każdej strony było oszustwo, z każdej strony tego systemu, który nas tak mami, bo wiemy, że Platforma z PiS-em współdziała, raz ci, raz tamci. To jest jedna ściema. Pan Bosak też agentura, to są wszystko agentury obce, które praktycznie niczym się nie różnią. W ogóle przy okazji pana Bosaka kampanii wyborczej wyszło, że pan Bosak no, ma żydowskie pochodzenie, coraz więcej takich głosów, no i skłonności homoseksualne. Co jeżeli pan Biedroń to chwali się tym i robi to za prawda, za swój tak zwany program, no to pan Bosak raczej udaje narodowca. Narodowca i patriotę, konserwatystę. Więc to jakoś gryzie się, ale cóż, Polacy są tak, jakby to powiedzieć, nie wiem, niedorozwinięci, nazwijmy to. Nie myślą w ogóle. No i głosują na Bosaka, bo im się wydaje, że to jest Polak. Reprezentuje narodowców. Nie, to nie jest żaden narodowiec polski. Może jakiś narodowiec on jest, ale na pewno nie nasz. Na pewno nie polski. No i pan Bosak Nie ma tylu, prawda, zwolenników, ale się okazało, że ma, bo wystarczyło tylko się zarejestrować. No i 7,5%. Gratuluję dla międzynarodowego żydostwa za kolejne oszukanie Polaków. Brawo, brawo Żydzi. Brawo Żydzi z PiSu, brawo Żydzi od pana Bosaka. No, udaje się wam nas oszukiwać. Ale no niestety nie dało się oszukać dla tego systemu antypolskiego. Czy to będzie proniemiecki, jak w przypadku pana Trzaskowskiego, jak i prożydowskiego, jak pana Dudy i pana Bosaka. Zobaczcie, 30% nie poszło, ponad 30% nie poszło Polaków do wyborów. Tak jak Polskie Centrum Dialogu Narodowego powiedzieliśmy, nie będziemy wybierać pomiędzy złem a złem. Nie ma mniejszego zła, zło jest złem. Nie należy brać udziału w tak zwanej farsie, która udaje wybory. Nowy prezydent, ktokolwiek by nim był, teraz okazuje się, że jednak zostaje pan Andrzej Duda, jest uważany za uzurpatora, jak i zresztą każde te rządy były lewe na maksa. Naród polski jeszcze się nie obudził, naród polski jeszcze śpi głęboko, naród polski ma bardzo krótką pamięć. Wystarczy parę miesięcy i zapominamy o różnych sprawach. Nie wiem, czy wiecie, ale Solidarność też była projektowana z zewnątrz. To nie był oddolny ruch Polaków wolnych i niezależnych, tylko pompowany przez środowiska spoza kraju pieniędzmi, dolarami, które sam Ronald Reagan stwierdził, że były przerzucane przez siatkę wywiadowczą służb specjalnych Izraela, czyli Mossad. Mossad. Żydzi, Żydzi, Żydzi. Co mają Żydzi ze Stanami? No, bardzo dużo. Żydzi rządzą w Stanach, nie Indianie. Indianie Nie rządzą Ameryką, nie rządzą Stanami Zjednoczonymi. Musicie to wiedzieć. Może wam się wydaje, że wódz Apaczów wysłał nam pieniążki na walkę z czerwonoskóry z czerwonymi. Nie, nie. To inaczej było. Jesteśmy oszukiwani. Jeżeli chodzi o Solidarność, to była, jakby to powiedzieć, wszystko było ustawione za pieniądze z zewnątrz, żeby nas po prostu niszczyć, niszczyć, jeszcze raz niszczyć. A więc tak, Polskie Centrum Dialogu Narodowego stwierdza, że ponad 30% Polaków, świadomych, prawdziwych, świadomych Polaków nie poszło na wybory, zbojkotowało tą farsę. Podejrzewam, że z jednej strony już się nauczyliśmy, że kogo byśmy nie wybrali, to będzie źle, ale problem nie jest w tym, kogo byśmy wybrali, bo my nie mamy w ogóle swoich kandydatów. Oni nie dopuszczają naszych polskich kandydatów, żeby oni w ogóle zaistnieli. Żebyśmy zaistnieli w mediach, w świadomości ludzkiej, że w ogóle istniejemy. My nie istniejemy poza internetem. Nas się po prostu tępi. Zresztą YouTube to jest Google, Google to są Amerykanie, Amerykanie to są Żydzi, czyli antypolacy i oni nas prześladują w sferze cyfrowej, w każdej sferze. Nie chcą, żebyśmy jako naród stanowili sami o sobie. Oni robią z nas niewolników czwartej kategorii, ponieważ dolar kosztuje 4 dolary, 4 złote, proszę Państwa, euro też podobnie, nawet troszeczkę więcej, 4,20. Więc my zarabiamy 4 razy mniej, a często mamy bardzo wyższe ceny. Jesteśmy tanią siłą roboczą i tak dalej. Chcą z nas robić takich roboli. Cały wschód to Rumunia, Ukraina, Polska, Rosja. Oni nas mają naprawdę za tanią siłę roboczą, bo my jesteśmy Słowianie. Oni walczą ze Słowianami. No a Polska to przecież stara Lechia. A Lechia kiedyś rządziła Europą. Na spół z Rzymianami. Rzymianie na zachodzie, my tutaj na wschodzie, ale ten wschód to on się kończył tam gdzieś w Anglii, we Francji. Tak jak imperium było rzymskie, tak i słowiańskie, że oni nas po prostu cały czas robią w konia, a my no dajemy się, bo Cóż, 30%, 70% poszło uprawnionych do wyborów i to dzielimy na pół, prawda, czyli tam Trzaskowski i Duda, no oni się tam o milion osób różnią, załóżmy, ale ogólnie to jest około, prawda, po 35%. 35%, 34, 36 na przykład, nie? 36, 34% z uprawnionych, 34% z uprawnionych wybrało prezydenta. Tak. Drugie 34, troszeczkę mniej było przeciwne dla Dudy, a 30, czyli taka 1/3, troszeczkę mniejsza niż 1/3, jest świadomymi Polakami i czyli my nie poszliśmy jako Polacy świadomi, nie poszliśmy na wybory, zbojkotowaliśmy ich, prawda? Można powiedzieć, że są trzy kategorie Polaków w Polsce. Polacy, którzy nie dają się, znają prawdę, nie dają się omamić. Polacy, którzy dają się omamić, to są ci właśnie wyborcy pana Dudy. Im się wydaje, że no, to jeszcze nie jest tak źle, no to może być gorzej, mniejsze zło i tak dalej. I 30%, 34% to są antypolacy, wrogowie polscy, totalnie idioci, ludzie, którzy nienawidzą Polski i oni głosowali na kandydata Platformy Obywatelskiej, bo to jest antypolska, prawda, organizacja. No niby mamy większość patriotów, no bo to wychodzi 60, około 65% to są Polacy, tylko że no, tych naiwniaków jest więcej, a ci, co nie poszli do wyborów, nie potrafią się zorganizować i wystawić, prawda, naprawdę swoich kandydatów i zaistnieć. Powiedzieć stop, stop, zorganizować się. Polskie Centrum Dialogu Narodowego pragnęło, by indywidualni polscy kandydaci na prezydenta działali razem. Działali razem, jeżeli chodzi o podpisy. Podpisy na poparcie swoich kandydatur. Niestety nie udało się. Nie tyle się nie udało, że Że cóż, nie zarejestrowaliśmy ani jednego kandydata, ale nie udało się dlatego, bo kandydaci nie chcieli sobie pomagać. Po prostu jesteśmy zadufani sami w sobie, a tylko razem możemy zmienić coś w Polsce na lepsze. A jeżeli będziemy po prostu grali nie zespołowo, tylko solo, zawsze przegramy. Możemy się różnić różnymi sprawami, ale chyba sprawa polska, czyli nasz byt tu i teraz jest najważniejszy. Nie można poprawić naszego bytu, będąc solistą. Solistą to ja mogę być pod pomnikiem Romana Dmowskiego, wziąć gitarę i sobie zagrać koncert. Ja mogę. Ja nie potrzebuję perkusji, nie potrzebuję zespołu całego RPOI czy innego. Ja mogę być solistą, ale to jest gra. Mogę sobie nagrać, pokazać wam. Ale jeżeli chcemy zmienić coś w naszym kraju, by nam się żyło lepiej, musimy współdziałać. Współdziałać. Przynajmniej zrobić te minimum socjalne. Minimum. Niestety jeszcze nie dorośliśmy do tego, by ze sobą współpracować. Dlatego nazwa, idea Polskiego Centrum Dialogu Narodowego polega na dialogu. Dialog to znaczy chęć rozmowy. Rozmawiajmy, wszyscy Polacy rozmawiajmy, rozmawiajmy ze sobą, by przejąć kierownicę we własne ręce. No, po prostu Polska, jeżeli ma służyć Polakom, musi być zarządzana przez Polaków. Polaków, którzy są jak jedna pięść. Prawda? Jeden palec, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Zaciskamy i wtedy jesteśmy siłą. Pięść. Pięść, pięść, pięść. A jak pojedyncze palce można połamać. Pięść jest, daje większą siłę. A więc tak, wybory są 2020 nieważne. Dlaczego nie składamy, jeszcze powiem, zażalenia do Sądu Najwyższego? Uważamy, że tam nie ma sprawiedliwości, bo siedzą tam nieuczciwi ludzie, niegodni tego, prawda, tego urzędu.
Nie marnujemy czasu na pisanie do wroga, <laughs> że jest jak jest. Myślę, że najpierw musimy od siebie zacząć, musimy siebie słuchać z powagą, szanować się i zacząć działać, bo prawda, tak jakby Armia Krajowa poszła na Gestapo i powiedziała, że no, bojkotuje coś. Nie? No, bez sensu, bez sensu. Do okupanta nie ma co w ogóle gadać. Z okupantem się nie rozmawia, tylko się go zwalcza. My, Polacy, musimy się zorganizować, by jak tworzyć jedną pięść, która będzie mogła przejąć władzę w naszym kraju, Polsce. Bo teraz jesteśmy oszukiwani, podzieleni, jakieś bzdury, telewizja, nie mamy własnych mediów. My nie jesteśmy w ogóle... Mózgi mamy zatkane, słuchajcie. Zatkane mózgi. Odetkać nasze mózgi. Jak mózg nie funkcjonuje, to nic nie funkcjonuje. No cóż, a więc pan Duda to jest uzurpator i jako uzurpator jest przez Polaków traktowany jak cała ta plejada od 89, a już o komunie nie wspomnę, tej afirmacji chamstwa i beznadziejności. Uczmy się współdziałać, słuchać i wymieniać doświadczeniami. Dziękuję bardzo. Mówił do Was Adam Stanisław Czeczetkowicz z przesłaniem Polskiego Centrum Dialogu Narodowego. Sława Wielkiej Polsce, chwała. Będzie wtedy, jak zmądrzejemy wszyscy i będziemy razem działać. Na razie pozdrawiam. Cześć.